Sądecczyzna na tle innych regionów po pierwsze wyróżnia się ponadprzeciętną ilością milionerów na naszym terenie, a po drugie wyróżnia się tym, że potrafiła znakomicie dostosować się do panujących warunków. Jeżeli chodzi o północ Sądecczyzny, mamy przemysł sensu stricto. Jeżeli chodzi o południe Sądecczyzny, to jest turystyka, to jest lecznictwo, to jest rehabilitacja, spędzanie czasu wolnego, uprawianie sportu. To wszystko powoduje, że mając zdeterminowane możliwości działania, tak jak południe Sądecczyzny z uwagi na złoża wody mineralnej nie ma możliwości prowadzenia jakiegokolwiek przemysłu, potrafili się tutaj mieszkańcy dostosować do obowiązujących reguł i stworzyliśmy doskonałe uzdrowisko, kurort, miejsce spędzania wolnego czasu. Gen przedsiębiorczości wydaje się, że to są cechy ludzkie czy cechy osób przedsiębiorców, które powodują to, że prowadzony przez nich biznes w dużo większym stopniu kończy się sukcesem niż gdzie indziej. Tutaj ludzie są twardzi, tu są ludzie zahartowani, tutaj ludzie zawsze mieli trudny klimat, jeżeli chodzi na przykład o zimę, ale przez to powstały wspaniałe stacje narciarskie, coś, co kilkadziesiąt lat temu było nie do pomyślenia, czyli to, co było powiedzmy wadą, jeżeli chodzi o krótki okres wegetacji, srogą zimę, śnieżną zimę, nagle stało się zaletą. Krynica jest w samym czubie ośrodków narciarskich w Polsce. No i nie ukrywajmy, na przemyśle narciarskim naprawdę robi się bardzo dobry i potężny biznes. Patrząc na zainteresowanie inwestorów, jeżeli chodzi o kolejne inwestycje w duże hotele, jest szansa na budowę akwaparku, tak naprawdę kolejne inwestycje polskich kolei linowych dotyczących nowych tras narciarskich. Wydaje się, że to, co dawniej było przede wszystkim polityka, czy też turystyka ta uzdrowiskowa, oczywiście ona wraca, ale ona nie jest tylko skierowana do osób, które przebywają w sanatorium. Tak naprawdę na dziś baza turystyczna jest dużo większa niż baza sanatoryjna i wydaje się, że ten trend będzie się pogłębiał, ponieważ coraz więcej osób chce aktywnie odpoczywać, chce się też leczyć prywatnie, natomiast nie chce też być na długich turnusach sanatoryjnych, natomiast chce korzystać z doskonałej bazy rehabilitacyjnej, łączyć aktywny wypoczynek z możliwością normalnego odpoczynku.